Czy warto oddawać dzieci na rugby?
No jak najbardziej oczywiście warto oddawać dzieci na rugby, chociażby tylko po to, żeby poznały ten sport, ale przede wszystkim po to, bo w rugby powstają przede wszystkim przyjaźnie na całe życie, czyli ludzie, którzy być może ktoś będzie przy tym rugby tylko przez chwilę, ale pozostaną mu znajomości, przyjaźnie na całe życie, bo rugby to jest taki sport, który wiąże ludzi, bo jest to coś więcej niż tylko sport, to jest styl życia, sposób na życie. Ja zawsze powtarzam swoim zawodnikom, że my nie tworzymy tylko drużyny, tylko my tworzymy rodzinę. I każdy może na każdego liczyć, nie tylko na boisku, ale również poza nim. I myślę, że jest to coś wyjątkowego. Jest to zespołowy sport walki, gdzie każdy musi ufać koledze obok. I właśnie po to warto oddawać młodych chłopców na to, żeby spróbowali tego rugby, żeby spróbowali tej twardej rywalizacji, bo jest to szkoła charakteru, jakiej myślę nie znajdziemy w żadnej innej dyscyplinie.
Od którego roku życia można zaczynać grać w rugby?
No, tak naprawdę w rugby można zaczynać grać już w wieku 4-5 lat, a nawet w wieku 3 można już zaczynać zabawy z rugby. Ja uważam, że im wcześniej się zacznie, tym lepiej.
Co powiesz na to, że rodzice mówią, że to jest bardzo kontuzjogenny sport i że jest dużo walki tam, że jest taki brutalny?
Znaczy ja przede wszystkim neguję jedną rzecz, rugby nie jest sportem brutalnym. Oczywiście jest to sport kontaktowy, ale nie mówmy tutaj o brutalności. Jest to oczywiście twarda, ale przede wszystkim rywalizacja fair play. Także chociażby to, dlatego warto też iść na rugby, bo rugby jest sportem, gdzie ta fair play, gdzie ta uczciwa, oczywiście boiskowa, twarda rywalizacja, ale ona jest jakby priorytetem. Kontuzjogenny, z tym również się nie zgodzę. W rugby nie ma więcej kontuzji niż w piłce nożnej czy w piłce ręcznej. Oczywiście ja wiem, że rodzice mają pewne obawy, oglądając mecze, ale myślę, że jeżeli ktoś pozna to od środka i zobaczy, to uwierzy też, że to zupełnie wygląda inaczej, będąc w środku. Poza tym nie oszukujmy się, zawodnicy Trenują i są przygotowani. Nikt nie każe zawodnikowi na pierwszym treningu wyjść na boisko, czy po pierwszym treningu wyjść na boisko naprzeciwko zawodników Ekstraligi albo reprezentacji Polski. Po to trenują zawodnicy, żeby być przygotowani do tej rywalizacji na boisku.
Dzieci też zaczynają grać tam od rugby, od kontaktu albo jak to wygląda?
Znaczy, w Polsce przede wszystkim dzieci w większości zaczynają grać od rugby, tak, czyli od gry, która polega na zrywaniu szarfy przyczepionej do bioder, do tak zwanych tagów. Także to tutaj już powinno mieć pewne obawy rodziców, bo tego kontaktu nie ma, aczkolwiek ja jestem zwolennikiem tego, bo będąc we Francji sam widziałem, jak 4-5-letnie dzieci grały w rugby w pełnym kontakcie, przewracając się i mając z tego najlepszą zabawę. Także myślę, że nie do końca popieram program rugby, tak, nie do końca zgadzam się, że on pomoże nam stworzyć dużą grupę rugbistów. Uważam, że jednak rugby już nawet od tych najmłodszych lat powinno być w kontakcie.